A ja wyglądam?
Jak przez okno.
Aha. <laughs>
Bez sensu.
Drodzy widzowie, witam wam. Witam.
Nagrywa.
Kolejno. Nie no, kurde no.
Dawaj. Bo zaraz coś będzie, to znowu szedł. Już.
Naszym dzisiejszym bohaterem...
Dawaj.
Rolnik szuka traktora. Zapraszamy do Zostań. A siedzanku, tak?
Tak, siedzenie, fotel i pedały. Czy homoseksualiści, o.
Zacznijmy od najważniejszych. Od czego zaczniemy?
Od dołu.
Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Poprzednich. Kilka.
Kilka słów o silniku.
Jeszcze raz.
Kilka słów o silniku.
Jeszcze raz.
Kilka słów o silniku. Deska rozdzielcza informuje nas o obrotach silnika. No po co to regulujesz? Jak to widać teraz w tym jest? Się odbija.
Ach.
Na środku i spierdzielę, a później wrzucę te. Czy nie?
Świetnie.
Nie, z boku, to od razu, żeby się rzuciły, żeby można było klikać od razu.
Myśli.
Socjalistyczna...
Uwaga, uwaga.
Nie pamiętam, pamiętać, socjalistyczna redukcja.
To będzie do making offa. Za...
I przepraszam, co ma osa? Echolokację, tak?
Nie do końca.
Bo?
Po prostu podąża za ruchem.
Aha.
Jeśli ją odganiasz, to ona będzie szła za ruchem, a nie od ruchu.
Mhm.
Przykładowo, jeśli w samochodzie spotkasz osę i zaczniesz wymachiwać gazetą, ona nie ucieknie. Chyba że zaczniesz ją wymachiwać tuż za oknem, ona podąży za ruchem i opuści pojazd. Dziękuję.
No, to takie podsumowanie odcinka. Na wesoło.